Polski Instytut Sztuki Filmowej przedstawia bezprecedensowy program edukacji filmowej Think Tank. Stworzony, aby w szkole oglądać filmy i rozmawiać o kinie z pasją i na poważnie. W Polsce od dwa tysiące dziewiątego roku. Filmoteka Szkolna.
Edukacja filmowa jest niezbędnym składnikiem, elementem edukacji.
Ważne jest, aby podnieść świadomość, świadomość także dorobku polskiego filmu, bo on jest wielki, on ma klasę światową.
To też zastosowanie tego uniwersalnego, jakim jest dla nas języka filmowego, do zrozumienia mediów.
Po zmianie podstaw programowych przez Ministerstwo Edukacji okazało się, że jest możliwe takie systemowe wprowadzenie edukacji filmowej do szkół.
Chcemy przekonać nauczycieli do tego, żeby oglądali z uczniami film, ale przede wszystkim potem o nim rozmawiali, żeby traktowali film jako pełnoprawne dzieło sztuki.
Ważne jest to, żeby uczyć i korzystać z narzędzi bliskich uczniom. I takim narzędziem może być również film.
Pierwszą inicjatywą Filmoteki Szkolnej było stworzenie pakietu pięćdziesięciu pięciu polskich filmów przeznaczonych do omawiania w szkole, które zostały nieodpłatnie przekazane do wszystkich ponadpodstawowych szkół w Polsce wraz z omówieniami i scenariuszami analiz filmowych.
Żaden z nauczycieli, kiedy namawiamy go do obejrzenia z uczniami Defilady Fidyka, czy, czy Wesela Wajdy, czy Wesela Smarzowskiego, nie może powiedzieć, że nie ma dostępu do filmu, bo ma go po prostu w, w swojej własnej szkolnej bibliotece.
I okazało się, że w bardzo wielu miejscach natrafiliśmy na brak merytorycznego przygotowania do prowadzenia tego rodzaju zajęć i postanowiliśmy rozszerzyć program Filmoteka Szkolna o edukację nauczycieli.
Filmoteka Szkolna to cały zestaw pomocy metodycznej dla nauczycieli. To również warsztaty. Warsztaty dla nauczycieli, warsztaty dla uczniów, warsztaty stacjonarne, warsztaty internetowe.
Jakieś pytania?
Troszkę już tam mniej więcej wiecie, nie? Gdzie jest, jak wygląda kamera, jak wygląda mikrofon, jak się to włącza, trochę jak się kadruje. No to bierzcie kasetkę i nagrywajcie w następnej konfiguracji.
Kim ty jesteś?
Jestem małą dziewczynką i chcę mieć królika miniaturkę.
Jestem sportowcem, na ogół spokojnym, czasami szalonym. Chcę być najlepszy po prostu.
Studia podyplomowe praktycznej edukacji filmowej START, które są realizowane w Warszawskiej Szkole Filmowej, to jest pierwsza tego typu propozycja w Polsce.
Nazywam się Dominik Grąs, uczę języka angielskiego.
Nazywam się Ewa Magdziarz, jestem nauczycielem języka polskiego.
Nazywam się Krzysztof Fortuna, uczę informatyki i techniki.
Jednym ze sposobów wzbudzania emocji wśród uczniów jest właśnie edukacja filmowa.
Na tych studiach podyplomowych mogę się uczyć tej praktyki, którą chciałabym przekazać uczniom.
Studiowanie tutaj, poznawanie nowych programów montażowych pozwala mi też wzbogacić swój warsztat, swoją wiedzę, którą będę mógł przekazywać swoim uczniom.
Warto jest być świadomym w takim świecie, w którym no niestety mamy bardzo do czynienia z manipulacją, żeby oni, patrząc na reklamę, która jest głównym niestety elementem filmowym w ich życiu, żeby mieli świadomość, jak to się robi. I wtedy będą, no myślę, bardziej świadomymi, mądrymi i wolnymi ludźmi.
Najważniejsze wydaje mi się to, że uczniowie stają się świadomymi i krytycznymi odbiorcami współczesnej kultury.
Aluzja do tego, co my tu będziemy robić.
Siły do, do tego i do...
Użyj siły. Gdzie to się wyciąga? A to się Kijow, bierz pod uwagę fakt, że możemy wstać.
Gotowi?
Nie.
Scenariusze lekcji, wywiady z ludźmi filmu, artykuły. To wszystko jest dostępne na stronie Filmoteki Szkolnej i dzięki temu każdy nauczyciel, nawet taki, który nie jest wprawiony w działania filmowe, może znaleźć coś dla siebie i może przeprowadzić taką lekcję.
To, co my chcemy robić w ramach edukacji filmowej, to po pierwsze stawiać na kino jako miejsce, gdzie się zatrzymuje nad filmem na dłużej, gasną światła, człowiek zostaje sam na sam z ekranem. A dzięki temu, że stworzyliśmy wspólnie z, z Filmoteką Szkolną sieć kin, które pracują na jednym programie edukacyjnym, no to te niszowe filmy rzeczywiście tam trafiają, są regularnie oglądane.
Filmoteka Szkolna to sieć współpracujących ze sobą instytucji i stowarzyszeń, animatorów kultury, którzy działają w całej Polsce.
Filmoteka jest o tyle ważna, że ona nie mieści się jeżeli, jako przedmiot tylko i wyłącznie w tym obszarze czysto filmowym, tak jak film rozumiemy. Tylko Filmoteka miała być pretekstem i narzędziem do wiedzy nie tylko o filmie, ale także o kulturze, o różnicach kulturowych, o problemach społecznych, o roli w ogóle kultury i określonych dziedzin w życiu społecznym. Więc ona od razu stanowiła bardzo takie ważne źródło edukacji bardzo szeroko rozumianej.
Festiwal Filmoteki Szkolnej to coroczne podsumowanie działań realizowanych przez uczniów i nauczycieli w szkołach w całym kraju. Uczestnicy festiwalu prezentują specjalistom z branży swoje etiudy filmowe, gazetki szkolne, relacje z warsztatów, przeglądów.
Film wypełnia też rolę społeczną. On od czasu do czasu stanowi narzędzie nawet polityczne. To jest także pewne okno wolności dla, dla, dla twórców, z którego korzystają.
Postanowiłem sobie, że nigdy nie odmówię spotkań z młodzieżą, ze szkołami. To nawet nie o to chodzi, żeby byli filmowcami. Ja mi się wydaje, że też jest ważne, żeby byli widzami, prawdziwymi widzami, kinomanami.
Ja myślę, że najważniejsze jest, żeby zastanowić się nad tym, jak moje doświadczenie może wpłynąć na mój sposób widzenia świata, a w jaki sposób z kolei patrzenie na świat może stać się moim doświadczeniem.
Najważniejszą działką, którą zajmuję się, jest edukacja filmowa.
Moim głównym zadaniem jest koordynowanie wszystkich działań w ramach programu, ponieważ robimy bardzo dużo.
Pracujemy w zespole zadaniowo.
Mój dział zajmuje się również kinami, działalnością kin, ich modernizacją, w tym cyfryzacją, a także rekonstrukcją filmową dzieł polskiej kinematografii.
Organizuję warsztaty dla nauczycieli, sama często je prowadzę, również pracuję z uczniami.
Zajmuję się promowaniem naszych, naszych działań edukacyjnych. Zajmuję się też festiwalem Filmoteki Szkolnej.
Wspieram dział edukacji przy Filmotece Szkolnej i kampanii skrytykuj kropka p l.
Dyskusyjne kluby filmowe, wydarzenia filmowe, w tym wielkie i małe lokalne festiwale.
Zajmuję się promocją Filmoteki Szkolnej w mediach społecznościowych, przede wszystkim na Facebooku.
Pączkuję pomysłami, cały czas wymyślam, co nowego jeszcze, jeszcze możemy zrobić, co jeszcze jest potrzebne w tej edukacji filmowej, żeby wszyscy nauczyciele i wszyscy uczniowie zarazili się pasją do filmu.